MiroInvest dziewiętnastego stycznia. Zapraszam. Dziś jak zwykle, jak co tydzień, kolejna dawka bieżących analiz i tego, jak wygląda sytuacja na głównych rynkach finansowych. Oczywiście tych instrumentów, które mnie tutaj interesują. I starym szablonem, jak można było się łatwo domyśleć, rozpoczynam od Eurostoxx pięćdziesiąt, indeks największych pięćdziesięciu spółek europejskich oraz poniżej indeks zmienności do tegoż indeksu. I jak widać, sytuacja nam się ładnie wyklarowała. Tutaj z tej formującej się złowieszczej, złowieszczego układu, tej formacji głowy i ramion, już ślad nie pozostał. Na ten moment tutaj było ryzyko, że tu mamy lewe ramię, głowę, prawe ramię, tak, i na dół. Natomiast po tym wzroście już deformacja tej formacji była już na tyle istotna, że można było mieć nadzieję, że jednak to się nie ziści, a ostatnie wzrosty całkowicie pozostawiają tą formację w krainie niedźwiedzich bajek. Mamy bowiem wybicie <clears throat> ponad tutaj ten szczyt, powiedzmy pięć tysięcy sto punktów, a więc rozpoczynamy tym samym kolejną fazę wzrostów w hossie. Natomiast spójrzmy sobie na mm, innych zmienności. Przebywa nisko tutaj po tym spadku, jakieś rolowanie. Wszystko w normie, względnie nisko, po, poniżej poziom osiemnaście. Droga do wzrostów wydaje się otwarta. Oczywiście będą się przytrafiać korekty, jak zwykle, natomiast generalnie nastroje są bycze. Jedyne, co mnie tutaj niepokoi, to fakt, że jakby nie było, te wzrosty no, w ostatnim czasie no, wyglądają jak zwyżki pod wydarzenie, jakim jest inauguracja Trumpa i to, co on później tam wygłosi, jakie plany. Tak? I tutaj no, takie stare ryzyko występuje. Znacie pewnie powiedzenie: kupuj plotki, sprzedawaj fakty. I czy to przypadkiem właśnie Nie jest kupno plotek, ono doszło do skutku, a sprzedaż, fakt, sprzedaż faktów może się spotkać znowu ze spadkami. Choć w tym momencie ewentualne spadki, umiarkowane oczywiście, można by i tak traktować jedynie jako korektę, tak. Natomiast oczywiście lokalnie takie ryzyko spadków na tej zasadzie właśnie kupuj plotki, sprzedawaj fakty, no, występuje. Tak ja to widzę. Natomiast sytuacja może być jeszcze inna. Może Trump zaskoczyć in plus i wzrosty przyspieszą. No, może i tak to wyglądać. Generalnie jednak sytuacja wygląda dobrze. Zobaczmy mm, S and P pięćset na tle tego mojego wskaźnika. On tutaj oczywiście <laughs> niezmiennie tkwi przy swoim zdaniu, że pora na mm, jakieś osłabienie, tak, ewentualnie jakąś zmienność, z której w dłuższym czasie nic by nie, nie, nic by nie wynikało pozytywnego, tak czy siak. Natomiast tutaj także widać, że spadki, o tutaj, tutaj mamy ładne, ładne spadki na tym wskaźniku, natomiast tutaj S and P jeszcze długo kontynuował zwyżki, tak? Tutaj spadł na, nawet poniżej oś, później jakaś zwyżka, a S and P był mocny. Później oczywiście spadł znowuż i spadł. I tutaj rozpoczął się nowy cykl wzrostowy. Także to i w taki sposób może przebiegać. Generalnie jednak póki co moje nastawienie na rynek akcji ciągle się nie zmienia. I z czterech strategii, ponieważ tylko jedna wskazuje na open long, to moje nastawienie na rynek akcji jest jedna czwarta long. Aczkolwiek niebawem, jeżeli wzrosty będą kontynuowane, to podejrzewam, że kolejna strategia na open long. Ale nie uprzedzajmy faktów. Skoro jesteśmy przy S and P pięćset, to oczywiście klasycznie spójrzmy na Total Put Call Ratio.
U góry oczywiście S and P pięćset, na dole Total Put Call Ratio. No i widać, że S and P pięćset wychodzi do góry, Total Put Call Ratio nam ładnie spada. Także rynek opcji w Stanach nie zdążał, nie, nie, nie zdołał pobić tutaj tego szczytu. Nie, nie nalał <laughs> pewnej gro-, grozy czy niepewności. Ten, ta zwyżka jest niżej i zawracamy. A tutaj odbijamy do góry. Tutaj ta lokalna form-, formacja głowy i ramion, także ona bardziej przechodzi w tej chwili w jakąś flagę, tak? I mamy lokalnie bieżące odbicie do góry. O, oczywiście, jeżeli Trump ogłosiłby coś <laughs> negatywnego, no to i tutaj będzie gorzej, tak? Ale póki co wygląda na to, że sytuacja rozwija się w kierunku prowzrostowym. I też tutaj taka ciekawostka. Widzimy S and P pięćset. O, może dam normalny wykres. <clears throat> Ostatnimi czasy S and P pięćset. Weźmy od, od tego szczytu, tak. On tutaj no, od tego momentu nie zdołał jeszcze wzbić się na nowe szczyty, na nowe A T H. Natomiast spójrzmy sobie na, na Eurostoxxa pięćdziesiąt. Od tego momentu po tej korekcie on jest dużo wyżej. A więc ostatnimi czasy, przez ostatnie kilka tygodni, to duże spółki europejskie, oczywiście pewnie DAX, tak, są silniejsze niż S and P pięćset. A taka ciekawostka. Natomiast spójrzmy jeszcze, aby nie było tak do końca tak różowo. Mm, Eurostoxx pięćdziesiąt względem S and P pięćset jako siła względna. Wykres siły względnej. Ta ostatnia siła spółek europejskich to jest ten tutaj wzrościk na sile względnej. A tutaj takie wzrosty już bywały dużo mocniejsze, a więc nie jest to znowuż jakiś ewenement. A w dłuższym horyzoncie czasowym, w bardzo długim horyzoncie czasowym, od powiedzmy roku dwa jedenaście, ta siła względna pozostaje w trendzie spadkowym, a więc Eurostoxx pięćdziesiąt względem S and P pięćset długoterminowo ciągle pozostaje w trendzie spadkowym. Nawet ostatnimi czasy tutaj zanotował niższy dołek. Ale lokalnie spółki europejskie, a oczywiście DAX, ma się świetnie, lepiej niż S and P pięćset.
Ok, spójrzmy w takim razie dalej. A tutaj mam akurat, lukniemy sobie tylko na, na WIG dwadzieścia, dziś no, w takiej formie, ponieważ dane mi znowuż coś tam ciekłe. Widać, że gdyby tutaj poprowadzić linię trendu spadkowego, no to ten spadek tutaj no można by jeszcze podciągnąć pod spadek wzdłuż tej linii, a w tej chwili chcemy wyjść, wyjść z tego marazmu gdzieś do góry, tak? Oczywiście pierwszy opór gdzieś będzie tutaj, natomiast generalnie dwa czterysta czeka. Byłby to nawet taki ruch mierzony odtąd dotąd, odtąd dotąd. Oczywiście to nie apteka, ale przy sprzyjających wiatrach dwa czterysta jest, czy w okolicy dwa czterysta, przed ewentualną korektą kolejną, jest do osiągnięcia. Pytanie właśnie, czy obecne zwyżki, jakie mieliśmy na, na giełdach, nie wynikają z tego prostego, tej prostej zasady kupuj plotki, sprzedawaj fakty. No bo jeżeli rozpoczniemy spadki, choćby korekcyjne, to także i u nas mm, będą spadki, a u nas to wygląda dużo gorzej. No niestety. Dobrze, spójrzmy w takim razie na Bitcoina. <clears throat> Bitcoin tutaj ładnie do góry. Tą lokalną góreczkę sobie pokonał, natomiast tutaj tego szczytu jeszcze, jeszcze no nie pokonał, tak. A więc mimo tego wyraźnego wzrostu ciągle tkwimy w korekcie. Tutaj też się mogło wydawać, że już niebawem pokonamy, czy tutaj, że pokonamy ten szczyt, no niestety nie. A więc tutaj widać ewidentną grę pod Trumpa. A co z tego wyniknie? Pożyjemy, zobaczymy. W każdym bądź razie z moich ośmiu strategii na Bitcoina na moment obecny tylko jedna wskazuje na open long. I to się nie zmieniło od ubiegłego tygodnia. Dobrze, zobaczmy w takim razie surowce. Miedź, miedź, miedź bardzo ładnie. Mimo tego tutaj spadku korekcyjnego, póki co przynajmniej, no widać, że ta, <clears throat> ten trend mozolny, wzrostowy jest utrzymywany i tutaj nam się próbuje miedź z tego wykaraskać. Natomiast oczywiście tutaj ten lokalny trend spadkowy, on także <laughs> obowiązuje, tak? Więc póki co miedź jest ciągle zakleszczona, tak? Między trendem wzrostowym, a tym krótko, no już takim powiedzmy średnioterminowym trendem spadkowym. No taki trójkąt nam się jakby tutaj tworzy.
Natomiast na K G H M-ie w związku z tym mm, z dwóch strategii jedna strategia już tutaj po tym wzroście <coughs> dała sygnał long. Jedna z dwóch strategii daje sygnał long. Na ten moment dalej ten sygnał obowiązuje, a więc może coś z tego będzie, jeżeli te wzrosty będą kontynuowane, ponieważ oczywiście to może być wielka pułapka. Kolejna sprawa, złoto, złoto, tutaj ciągle bez sygnału. Ona nam się tu odbija jakby od bandy do bandy, tkwimy w korekcie, tak? No nie wygląda to ani jakoś fascynująco, ani tragicznie, wręcz pro, lokalnie pro wzrostowo, tak? Ale póki co jeszcze nic nie możemy powiedzieć. Ja tutaj nie widzę jeszcze sygnału. Z czterech strategii, jakie posiadam, o w tej chwili już pięć. Z pięciu strategii, jakie posiadam, żadna nie daje żadnego sygnału. Ciekawie jest na prawach emisji C O dwa. Tutaj już sygnał padł. Oczywiście po pokonaniu tych szczytów. Tak, jest open long. Mam dwie strategie, jedna pokazuje open long. I tutaj na prawach emisji C O dwa, no przyznam, że wygląda to moim zdaniem na moje oko całkiem nieźle. Po tym spadku odbicie korekcyjne, wtórny spadek, zatrzymanie, wykaraskanie się z tegoż tutaj trendu i parcie na północ, pokonanie tego lokalnego szczytu tutaj i wychodzenie na północ. A więc zupełnie jakby formuje się nowy trendzik wzrostowy. A co z tego wyniknie? <laughs> Zobaczymy. Okej. Zobaczmy w takim razie w tej chwili euro-jen bez zmiany, dolar jen. No, z trzech strategii ciągle dwie wskazują open long, natomiast podejrzewam, że jedna z tych dwóch wkrótce może zasugerować zamknięcie longa. Wygląda to jeszcze dobrze, ale już nieco gorzej. Ok. Zobaczmy sobie jeszcze na euro-dolara. No, wydawałoby się, że euro-dolar już tutaj dawno miał okazję do jakiejś większej korekty, natomiast ciągle tkwi w takim całkiem zwartym trendzie spadkowym.
Oczywiście jeden, jedna strategia, open short ciągle obowiązuje, aczkolwiek potencjał do korekty tutaj jest no spory. No i obligacje dziesięcioletnie. Ciągle z dwóch strategii, jakie posiadam, jedna ciągle mi się tu upiera, open long. Było blisko naprawdę, tutaj już, już wydawało się, że ten sygnał padnie, no <laughs> niestety nie padł. Ciągle z dwóch strategii jedna wskazuje na open long. Aczkolwiek no zobaczymy, co z tą inflacją będzie. Ostat-, przez ostatnie kilka dni ciśnienie, że tak powiem, spadło. Parcie na, na wzrost rentowności spadło. No i może, może to być wręcz dogodny moment na rozpoczęcie jakiejś większej zwyżki na obligacjach, większego spadku rentowności. Ale tu będzie ciężko, mi się wydaje. Dobrze. A, spójrzmy może sobie jeszcze na ropę. Tak z ciekawości, w końcu ona jest tym głównym surowcem, która, który nam wyznacza to ciśnienie proinflacyjne, tak? No i zobaczmy, tutaj ostatnimi czasy były zwyżki, ale generalnie tutaj już zaczyna się jakaś korekta. No i jakichś cudów nie ma, tak? Gdybyśmy w tej chwili już testowali dziewięćdziesiąt pięć, o tak, to wskazywałoby to faktycznie na może jakieś zagrożenie powrotem większej inflacji. Natomiast na ten moment to jest ciągle wszystko w normie. Tak wydaje mi się. Generalnie oczywiście sama ropa. Były już momenty, kiedy ropa mocno drożała, natomiast skutek inflacyjny tych wzrostów był ża-, żaden. Więcej czynników musi się na to złożyć niż, niż sama ropa, a po drugie też ten wzrost na cenie ropy, ropy nie jest jakiś gwałtowny. No i jakoś szybciutko przelecieliśmy sobie przez mm, rynki. Generalnie konkluzja jest taka, że obecne wzrosty, no bardzo ładnie, ładnie. Natomiast to, czego się należy obawiać, to tego, czy to przypadkiem nie działa na zasadzie kupuj plotki, sprzedawaj fakty. To jest tutaj na dzień dzisiejszy, przed poniedziałkiem, moja największa obawa. Natomiast sam portfelik, U mnie wygląda całkiem dobrze, nic tu się nie dzieje, nuda, troszeczkę na dół, troszeczkę do góry. Raczej spodziewam się pogorszenia sytuacji, co jakiś czas mamy jakiś downdrawn. Tutaj no, on na mnie czeka. Ja wiem, on na mnie czeka i nawet ta czerwona linia też na mnie tutaj gdzieś czeka. Tak jak tutaj na przykład. Ale póki co, póki co jest, jest dobrze. Orkiestra gra, cieszmy się. Trump, kto wie, może naobiecuje jakieś cuda na kiju związane z zakończeniem wojny, związane z <laughs> znowuż zakwalifikowaniem Bitcoina jako część rezerw, tak, no to już może powrócić. I moda na tulipany, że tak powiem, może jeszcze potrwać. Hm. I tym optymistycznym akcentem kończę to wideo i zapraszam na kolejne. Do usłyszenia.